Yeah. Gotta aim for the top like, hold up. Yeah, I can never doubt myself, I know better. All of you critics be acting like blowing the smoke, but I know
Siema! Dzisiaj pokażemy Wam, jak zbudowaliśmy Filmcarta.
there's levels to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain. I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son, I'm like Billy. I ain't never switch up, whole team with me, putting on for my
Pokażemy Wam dzisiaj, jak zbudowaliśmy Filmcarta w wersji D I Y. Mamy oszczędność na poziomie czterech koła pewnie względem tego oryginalnego, no bo on kosztuje chyba z piątkę. Naszą bazą do wykonania takiego wózka, który oszczędza sporo czasu, jeżeli chodzi o transport i wszystko, była skrzynka D J-ska. I szukaliśmy case'a, który mniej więcej wymiarem będzie podobny do tego oryginalnego Filmcarta, któregoś z oryginalnych, bo ich jest kilka. Znaleźliśmy taką skrzyneczkę, która jak tu widać ma jeszcze stare wejścia, jakieś audio i, i różne takie rzeczy. Plus tego jest taki, skrzynka jest zrobiona naprawdę solidnie, wytrzymuje dużo. Ma już od razu kółeczka, więc tak jak widzieliście na intro, można nią jechać. Tam jest uchwyt, wszystko można ją przenieść, wstawić, jakby to jest git. Składa się tak jak oryginał, zajmuje tyle miejsca, jest chyba nawet z kilka kilogramów lżejszy niż oryginał, bo ten oryginalny to jest porównywalnie tak jakby Rafał miał nosić skrzynię roninową. No jakie jest to, eh, trzeba się tam, żeby nie zerwać sobie czegoś w plecach. E, przejdziemy sobie może z, króciutko przez etap rozkładania tego wózka i wtedy zobaczycie, z jakich elementów on jest zbudowany. Dobra, no to dawaj Rafał, odbezpie-, odbezpieczamy go. Ma cztery zapięcia, ale to nie było nasz wymysł, tylko ten. Ściąga się pokrywę. I tak. E, tu są nóżki. Każda z tych nóżek ma jakby wbudowaną blokadę. Ona jest przelotowo przywiercona po prostu do zewnątrz. Tu się nie otwiera, trzeba nacisnąć, blokuje się i już jest jakby legit. Mamy rozłożone. I teraz, żeby było najsensowniej, to robimy tak, dawaj to sflipujemy. Cyk. I teraz przechodzimy do czegoś, co było problematyczne, czyli jak zamontować kółka, tak żeby się za dużo nie wkurzać, w sensie, żeby nie było cztery śrubka, cztery śrubki do każdego kółka i wychodzi nam z tego potem po prostu pół godziny kręcenia. Ten wózek generalnie da się złożyć, myślę, że w takie półtorej, dwie minuty, jak się człowiek śpieszy i niczego nie pomyli. Eee, więc tak, mamy kółeczka, jedne kółka są skrętne, te skrętne idą tutaj do takich mocowań. Jest to przekminione w ten sposób, tak, że tutaj się jest zrobiony płaskownik, który się wsuwa. To wystarczy jedną śrubeczką po prostu to wkręcić E, z tyłu nie robiliśmy takiej wsuwanej ze względu na to, żeby to się tak trzymało naprawdę fest i, i po prostu nie bardzo było pomysłu dla, te, dla tego kształtu. I tutaj trzeba dwa razy więcej pracy, trzeba dwie śrubki wkręcić. Nie zajmuje to jakoś turbo dużo czasu. Wkręcamy jedną. Więc tak, ten etap za nami. Kółka przykręcone. Odwracamy. Bierzemy górę. Kładziemy górę. Góra jest asymetryczna, tak jak w oryginalnym, czyli można ją zamontować tylko w jedną stronę, co nie, Rafał?
Tak, <laughs> podobno.
Front and center, word to Spike Lee. And God came in the nick of time. They think I'm crazy, boy, I might be.
Cyk. No dobra. E, wózek jest skręcony. Jakby jak widać, prezentuje się całkiem profesjonalnie. Plan jest jeszcze taki, żeby wszystko to, co srebrne, pomalować na czarno, więc będzie jeszcze plus cztery do profesjonalizmu albo pomarańczowo, zobaczymy. Ehm, z minusów, bo jakby plusów jest dużo, e, z minusów. Jeszcze musimy popracować nad stabilnością, bo tu na tej płaszczyźnie troszeczkę się rusza, jeżeli chodzi o nogi, ale to jest do przekminienia, albo zmienimy troszeczkę ten system, albo damy szerzej nogi, albo damy stałe tutaj, ale to jest jakby faza alfa. On został zrobiony tam w kilka godzin w sumie przed tym, co nagrywaliśmy dla Renault. No i ma już, jest za połówką roku testów i w sumie wszystko działa, nie? Nic się nigdy nie, nie, tutaj nie wydarzyło.
Rozszerzalne.
Tak, jest rozszerzalny, z plusów można sobie po prostu tutaj powiesić na przedłużacze, na jakieś tam haki, na, można sobie C-standa wrzucić. Generalnie takie pewnie, nie, ostatnie ile? sześć siedem dużych skrzynek kamerowych, C-standy, softy, lampy, wszystko na niego władowane. Myślę, że waga absurdalna. Trochę się giął, jak go wieźliśmy, ale nigdy nic się nie zepsuło. Monitorów też można sporo władować. Dzięki temu, że ma gumowe kółka, no to naprawdę spoko się nim jeździ po nierównościach, jakieś krawężniki, nie ma z tym problemu. No i jest jakby niewiele się różni od tego oryginalnego FILMCARTA. Finalny koszt, skrzynka chyba z pięć stów kosztowała używana, nogi coś w granicach stu pięćdziesięciu za komplet, kółka chyba ze dwie stówy, jeszcze jakieś pewnie pierdoły, no i to tak wychodzi lekko ponad tysiak, więc względem tego normalnego.
Istotne jest, że jest zasilanie na niego.
Tak, to jest jakby duży plus. On ma wpięcie takie, że tym kabel, kablem typu świnia wpinacie się od tyłu i możecie sobie normalnie na wózku macie zasilanie. Docelowo możliwe, że te podziałki wywalimy, bo one są po tym, co zostało, ale póki co jest, jest całkiem spoko. No i co? Tak wygląda nasz FILMCART.
One shot, that's all that you got. That's all that I know. Foot on the gas, one fifty-five on the road. You could be a friend of me, your enemy. Keep that same old energy, cause I know I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element.